Nie będziesz.
Ale dostał. Pisją.
Gdzie oni są?
Eldo na wolne.
Ja chcę go zabić, ja chcę go zabić, odejdź stąd.
Wróg aktywował.
Ja go zabiłem, ja.
Ej, nie, nie, nie. Weź się zabij, bo to kill był. Czoko.
Jaki kill?
No kill, no.
No tak.
Czas jest na schodach w ambasadzie.
Wytworzyli się?
Zabiłem cię.
Nami postać.
Nie, ja cię zabiłem, zabij się.
Nie zabiłeś mnie, bo ja cię zabiłem.
Zabiłem cię, zabij się.
<laughs> Nie zabiłeś mnie.
No to się nie znasz, zabiłem cię, no.
Znaczy... Zabił mnie.
No, mówiłem. A ty nie, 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 nie zabiłem. Nie, chuj, nie.
No nie zabiłem mnie.
<laughs> Się gubi już.
Misja zakończona. Bomba została rozbrojona.
I to czy się zabiłem, czy nie zabiłem?
No nie.
Bo się tak, nie, mnie?
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować
<laughs> Siemie.
Boże, co za pojebiem.
bomby.
<laughs>
Nie zabiłeś cię.
Nie zabiłeś mnie.
No. I masz. No.
Bycie szlak.
Gdzie są, gdzie są? Aaaa! Jak mi plecy zrobił.
Plecy, uważajcie, Krus.
Ej, chłopacy, kładę.
Jeden!
Wróg aktywował bombę.
Ej, ja nie wierzę w niego.
Rozbroić.
Ten Aksaja ma typa przed sobą, idzie plecami, w niego nie trafia. O Jezu.
Macie plecy Krus normalnie jak w Związku Radzieckim. Towarzyszu, plecy macie.
Skąd macie te młotki? Ze sklepu. Ze sklepu.
To przeprowadzka jakaś była.
Kobra, co ty zrobiłeś?
Misja nie powiodła się.
O, ale dobry jest, nie?
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Weźcie mnie pochwalcie, no.
Mały jesteś zajebisty.
Ej, no pochwal mnie, kurwa.
Chwalę cię.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Polecam. Ej, z nami się dzieje coś niedobrego.
He, he, he.
Heheszki. Hehehe.
Śmieszne jak tam dziecko.
Hehehehe.
Patrz, ale bym ich zabił.
Ej, więcej was nie było?
Misja nie powiodła się.
Co?
Ua.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Mały pad to jest dobrze.
Mały padł?
Remis jest.
Nie wiem, jak mój mały opada, to już nie jest dobrze.
Namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Ale jak u siebie to jest norma, to nie będę wnikał.
A to luzik, nie?
Jedziemy.
No jak nie staje na linii, to też jest dobrze.
Czemu sam chodzisz tym środkiem, no? Ej, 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 ej.
Co? Co?
Zabiłem cię.
Co? Zabiłeś mnie. Kobra z zoomem strzelałem.
Mówiłem, że cię zabiłem?
Nie zabiłeś mnie.
A żyjesz czy nie żyjesz, powiedz mi teraz.
To jest mistrzu! Ten typ jest mistrzem. To jest progracz u nas, naprawdę.
Kto?
Ten Aksaj.
Wróg aktywował bombę.
To jest...
Uuu.
Rozbroi.
Jezu, on jest tak dobry, ja chcę grać tak jak on.
On robi.
Sorry, nie będziesz.
No idzie typek przed nim, plecami, ten strzela i nie trafia. Kobrę jakoś cudem zabił, on chodzi jak taki bot.
Bo to były ostrzegawcze, Boże, ty weź.
On chodzi jak taki bot, idzie, idzie i tylko lewa, prawa, lewa, prawa. Góra i dół to bardzo rzadko.
Że on przestrzega jakiś wobec, nie wiem.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Zajebiście, Mati.
Zabiłeś go, Mati. <laughs>
Jak?
Ale Matiego nawet nie ma na TS, a jest.
No tak. O, ty, no nie, no zabijaj go nie ma.
Mati, a masz taki sam guzik jak ja, że ich wszystkich mutujesz?
A ty masz mnie w dupie.
Dobra, ja wychodzę, króla wchodzi z powrotem.
Ja byś.
O, wygrałem M67 Valentine.
Nie wytrzymałaś tej presji?
Dajcie spokój, przecież wy jesteście nienormalni.
No.
<laughs> Nie, gdzie tam?
Nie, no co ty.
Jeden kurwa gorszy od drugiego, Boże.
No to by było na tyle.
To tego, nie?
Tak.
Pogadalnim, porozmawialnim.
User joined your channel.
O właśnie, o właśnie.
Także tego. Ej, Kobra, nie chcę ci nic mówić, ale ja to nagrywałem od 10 minut.
I bardzo dobrze, no stary.
O shit.
No.
Będziesz na YouTube, będziesz sławny. <laughs> Dobra, to pożegnaj się teraz z widzami.
<laughs>
Aż się popłakałem.
Gdzie jest kobra?
Dobra, dobra.
Tu jest!
Tu jest kobra.
Mamy. <laughs> Ten, dobra.
Wygrałem Valentina.
Nagrywamy.
To jest jak granat, nie?
Kobra, co ty ćpałeś?
A co? Mam ci dać namiar na dealera? <laughs>
Lepiej nie.
Nie, bo mi się wydaje, że cię w chuja robi.
No właśnie nie, dobry jest, bo działa.
A to lekarz. <laughs>
<laughs> Nie satelitkę, Kobra, weź to.
Dokładnie. Satelitkę, nie stękaj.
Ej, ale czekajcie na mnie.